Hej, tu Paridae Avis i witam was w kolejnym odcinku z gry Minit. W ostatnim odcinku, no może nie poszło nam najlepiej. Odkryliśmy parę nowych rzeczy, odkryliśmy ten hotel, odkryliśmy tutaj wszystko to dookoła, ale tak naprawdę nie udało nam się jakoś zbyt daleko dojść. No i na tym odcinku postaram się to trochę zmienić. Postaram się po prostu poszukać w miejscach, w których jeszcze nie byłem. Zacznijmy może teraz to od znaczy ten dzień od początku, po to, żeby nie marnować czasu. Jesteśmy teraz od razu w tej chatce. Jako że chyba tam na górze dookoła hotelu wszystko przeszukałem, przypomniało mi się już po ostatnim odcinku, że jeszcze przecież mamy ten cały region dookoła te, tego wozu kampingowego. Tam, gdzie X wskazuje ciemność, się buduje. Okej. Dobrze wiedzieć, dzięki za info, duszku. Tylko te wszystkie informacje od duszków są takie no, mało pomagające. Słynny szyldziarz. Tam byliśmy, tam chyba odkryliśmy już... Właśnie, w tym pustynnym obozie chciałem... Chciałem teraz wszystko zmienić. Znaczy sprawdzić sobie tutaj, co tutaj mamy. Bo tutaj jest chyba bardzo dużo regionów do odblokowania, albo dużo rzeczy do zobaczenia. Chata obuwiarza. Czy wy coś macie do mnie do, do powiedzenia? Ciągle tylko ta pustynia, nic tam nie ma. Oj nie, nie chciałem się zabić. Chciałem z nim jakoś interagować, chociaż nie wiem, prawdopodobnie wtedy bym tylko jego uderzył, ale to nie jest chyba... Nie, to nie o to chodzi. U, tu coś jest! To jest śmietnik. Pi- monetę znaleźliśmy w śmietniku, okej. Więc zawsze coś, co tutaj jeszcze mamy? Czy w tym śmietniku coś jest? Nie. Czy coś dla mnie masz? Za siedem monet. Ja mam dwie monety. O, co to jest? Tutaj możemy odblokować kolejny, kolejne przejście. Możemy od razu tego obuwiarza przejść. Co jest dobre, bo... Czy tam na dole jeszcze coś było? Tutaj jest coś zaznaczone. Czy tam można jakoś zejść? Nie wiem, chyba nie. Okej. Ale poszukajmy, może przeszukajmy jeszcze więcej śmieci, bo potrzebujemy siedem monet, mamy tylko dwie. Tutaj jest jeszcze zejście, tutaj też jest zejście. Mam dwa różne zejścia na dół. Okej, trzeba naprawdę to szybko przeszukać. Znaczy szybko, może niekoniecznie szybko, ale trzeba przeszukać, bo tutaj coś może się kryć. Coś może się kryć potrzebnego do rozwiązania naszych obecnych zagadek. Tutaj już byliśmy, tam było zwiedzone. Tutaj na dole coś jest, jeden krab.
Czy tam w lewo coś jest? Tutaj jest duszek z wężami. Duszko, co ty mi powiesz? Węże to przyjaciele. No dobrze, to nie będę bił twoich przyjaciół. Chociaż nie wiem, na ile można temu duszkowi wierzyć. Tutaj jest jeden taki skorpion. Nie wiem, czy skorpiony to też przyjaciele. Oj, znaleźliśmy coś. Zostaw te rośliny w spokoju. Łoj. Czy ja mam się z nim bić? Jak ja mam go pokonać? Teraz jest na zewnątrz. Uderzyłem go i co z tym? Miotacz mieczy! Miotacz mieczy, coś bardzo potrzebne. Jak to, jak się... O, jak przytrzymamy dłużej przycisk e, e, walczenia, to miotamy miecz, ale ja chyba zanim... Wiem, do czego już mi ten miotacz mieczy będzie potrzebny. Ale zanim co, cokolwiek innego jeszcze nim wypróbuję, chciałbym najpierw jeszcze trochę pozwiedzać tę pustynię. Bo tutaj może być sporo rzeczy, których jeszcze... Na przykład to. Na początku to widać, a na końcu rośnie. Na początku to widać, a na końcu rośnie. Co ty mi chcesz powiedzieć, duszko? Co na początku widać, a na końcu rośnie? Drzewa rosną, ale one rosną cały czas. Na początku to widać, a na końcu rośnie. Nie wiem, co ty chcesz mi powiedzieć. Ale tutaj raczej nic na razie nie odblokujemy. Chociaż było... Zgubiłem moje osiem macek. Czy możesz mi pomóc? Wciąż szukam sześć. Okej. Szuka sześć macek. W sumie przydałoby się może... Czy mam tu jakiś, jakiś spis wszystkich misji? Chyba nie. Przydałoby się zapamiętywać te misje, które mamy tutaj... Dostaliśmy tutaj od różnych osób. Dobra, pójdźmy może jeszcze dalej w jednym kierunku, po prostu żeby zobaczyć. Nie wiem, czy ta pustynia w ogóle w ten sposób działa, że coś tutaj faktycznie można znaleźć. Tak idąc na koniec, bo chyba ona jest cały czas generowana, ale spróbujmy. Spróbujmy, zobaczymy, co znajdziemy idąc cały czas w jednym kierunku, albo tak zmieniając zawsze między dwoma. W ten sposób mamy więcej, możemy więcej zobaczyć, może... Ale to nie wydaje się, ta pustynia chyba naprawdę jest nieskończona. Okej, tutaj się nic nie zmienia. No dobra, więc może zostawię tę pustynię na razie. Chociaż ta kopalnia w tej pustyni, tam jeszcze może coś było do zobaczenia. Może jeszcze tego odszu- to odszukam.
Tutaj chyba było, tak? Sekretna świątynia. Właśnie, ta świątynia. Tutaj coś widać. Tutaj może coś rośnie. Tam jest ogień. Okej, ogień. Możliwe, że będziemy musieli tutaj przyjść z konewką. Zobaczymy. Tu jest jakiś labirynt. Dobra, przejdźmy. Przejdźmy, zobaczymy, co jest na końcu. Mam nadzieję, że nie zmarnowałem zbyt dużo czasu na początku. Czy może trzeba było tutaj wcześniej przyjść. Ale jeszcze połowę mamy, więc może się uda. Połowę czasu jeszcze mamy. No dobrze, idź tutaj, idź tutaj, bo mało czasu mamy. Jakie to jest długie. Ej. Przynajmniej nie ma tutaj żadnych takich, wiecie, że trzeba decydować, w którą stronę iść. Poza tym, ten obuwiarz mówił coś o szybkich butach, chociaż jesteśmy chyba dosyć daleko. Możliwe, że gdybyśmy poszli tam od razu, ale zostawmy to na razie. Zostawmy to na razie, wiemy, że tutaj już mamy przynajmniej też to szybkie chodzenie zrobione w, u, w domu obuwiarza. Więc pójdźmy do domu obuwiarza. Chaty obuwiarza. Przeteleportujmy się do hotelu. Tak, tutaj sobie zginę, żeby, żeby znowu zacząć w tym miejscu. I teraz tak. Nie, w, w złym miejscu chyba jestem. Pójdźmy do naszego domu. Tak. To o to chodzi. Przynajmniej mi. Bo tam na górze był ten jeden gostek z... Nie, czemu ja naciskam na nie ten przycisk? Ten gostek, który nam obiecał zbudować most, jeżeli pozbędziemy się tych dwóch ludków. Ostrożnie. Uważaj. Okej. Jest ten most. Właśnie tutaj. Teraz mamy możliwość uderzenia w nich. I tak, on nam zbudował. Dzięki, proszę bardzo. Dzięki wielkie. Dobra, zostawmy to drzewo może w spokoju. Tutaj coś nowego doszło. Co to jest? Możesz wziąć mój stary aparat. Błąd, brak aparatu. Aparat dostałem. Okej. Co możemy zrobić aparatem? Zdjęcie możesz znaleźć na stronie Minit Camera. Przydaje się, pod... ale nosi niezłe zdjęcia. Zajrzyj do... Okej. Czyli faktycznie możemy na tej stronie znaleźć zdjęcia, które zrobiliśmy w tej grze? Jestem ciekawy. Jestem ciekawy, mam tutaj zapisany ten numer. Może sobie podczas wycinania zdjęć, wycinania tego filmu, obrabiania tego filmu zerknę i zobaczę, czy, czy faktycznie to działa. Jestem ciekawy, czy to faktycznie w ten sposób To mnie zawsze tutaj... Wiecie, co chcę spróbować jeszcze? Nie wiem, bo za każdym razem, kiedy wchodzę tam, to jakoś to coś przykuwa moją uwagę. Czy można to podlać? Można. Okej, to nic nie daje. Tylko raz można, można podlać. No dobra. To teraz już wiemy, że to nie było nic przydatnego. Mamy aparat, ale nie wiem, co z tym aparatem możemy zrobić. Czy tutaj coś jeszcze było, o czym... Cieszę się, że już nie ma tych krabów. Dobra. Znaczy te kraby znowu są, sorry. Sorry bardzo, ale są. Tutaj też nic nie ma, nie? Tutaj są schody. Ich chyba kiedyś widziałem, ale wtedy jeszcze było ciemno. Okej, tutaj mamy labirynt. Tutaj ma mamy labirynt i możemy chyba się tym może zająć. Tam coś powinno być. Skoro jest labirynt. Dobra, uderzmy w to parę razy, wejdźmy do środka i teraz no mam nadzieję, że uda nam się tutaj coś sensownego znaleźć. Jest taki nietoperz. Tam nie możemy zejść. Tutaj tak naprawdę chyba... Czy tutaj coś jest w ogóle? Cokolwiek... Tutaj coś jest, ale nie, nie możemy tam dojść. Tam się nie możemy dostać. No dobra. Jest zejście na dół. Tutaj chyba stąd przyszliśmy. Okej. Czyli nic przydatnego. Czyli nic przydatnego. Przydałoby się po prostu tak jeszcze zwiedzić dookoła, zobaczyć, co jeszcze tutaj jest. Hmm. Co my teraz odblokowaliśmy? Co nam było potrzebne w ostatnich misjach? No zdecydowanie tak, taka pierwsza rzecz, która... Pójdę jeszcze raz do tego hotelu. Bo tam chyba parę rzeczy potrzebowaliśmy. Teraz odblokowaliśmy aparat, odblokowaliśmy rzucanie mieczy. To, to rzucanie mieczy chyba już użyliśmy, więc nie wiem, czy jeszcze będzie czegoś potrzebne. Nie, to do hotelu chciałem pójść. Nie wiem, czy jeszcze raz rzucanie mieczy będzie potrzebne. Tam na górze co jest, coś jest. Jak tam wejść? Nie wiem. Tutaj dalej nie możemy nic zrobić. Nie. Czy możemy może strzelić? Na dole jest... A, na dole jest ta kopalnia. Ja chciałem jakoś zdetonować te bomby. Dobra, pójdźmy następnego dnia od razu do kopalni. I spróbujmy zdetonować bomby, bo to może być... To może być to.
To może być to. Spróbujmy po prostu na odległość w ten sposób, że rzucimy mieczem. Tak. Tak. Odblokowaliśmy coś nowego. Tam dalej nie możemy zejść, ale mamy na górze kolejne schody. Kolejne schody, które nam tak naprawdę nie dały zbyt... A, dały, o tak. Jesteśmy teraz po drugiej stronie mostu. Zanieczyszczają wodę. Śmieją się z mojego pozwu, a teraz jeszcze nie mogę wrócić? No to faktycznie nie fajnie, nie fajnie. Czy to jest ta fabryka, o której wszyscy mówią, że jest taka zła? Skarga, proszę udać się do poczekalni. Przykro mi, wstęp tylko dla prasy. Okej. Ale w każdym razie mam coś nowego, mam coś nowego, mamy sporo do zwiedzania. Więc pójdźmy tam od razu, mówię. I pozwiedzajmy. Pozwiedzajmy. Um, droga, po, dostęp powinien być już odblokowany. To i tak trochę daleko jest, trochę długo trwa, żeby tam dojść. Tak, tędy. Dobra, zejdźmy. Na dole chyba jeszcze jest coś. Poczekalnia, tak? Czekam już dwie godziny. No, jak mam przejść tędy? Ustaw się w kolejce, jak pozostali. Coś tutaj jest? Czy mogę jakoś... Czas mi ucieka. Wydaje mi się, że będę tylko ja. No właśnie, mi też się tak wydawało. No i nic. Jakoś trzeba się ich pozbyć. Chyba. Nie wiem do końca jeszcze do czego... Czy ten aparat może... Nie wiem. Wiecie co? Tak, gdzie, gdzie mamy tutaj te nasze aparaty i tak dalej? Czy tutaj są w ogóle... Tak, tutaj mamy. Weźmy aparat. I róbmy im zdjęcia. Może nie lubię, jak się robi im zdjęcia, ale czegoś ten aparat chyba musi służyć. Czy naprawdę służy tylko do tego, żeby... Róbmy po prostu zdjęcia wszędzie. Może gdzieś to ma jakiś sens. Tu coś jeszcze jest odblokowanego? Tutaj coś jeszcze jest. To było cały czas, czy to dopiero teraz odblokowało? Tego nie wiem. Ale tam nie możemy... A, to chyba tam już byłem. Tam już byłem, ale nie mogłem przejść, bo woda. No dobra, zacznijmy ten dzień od nowa. Weźmy jeszcze raz aparat i idźmy do kolejki. Zrób, zróbmy zdjęcie ludziom w kolejce. Nie wiem, czy to cokolwiek da. Zakładam prawie aż, że... Znaczy zakładam, jakbym zakładał, że nie, to pewnie bym nie szedł, ale...
Obawiam się, że nie, ale spróbować można. Bo to jest gra, w której trzeba po prostu wiele rzeczy próbować. Czy może teraz jestem prasą? Tak! Teraz dla prasy? O, chodz, e, chodzę z tej roboty, odchodzę z tej roboty. No dobra. Czyli teraz mam aparat i jestem prasą. To po to ten aparat był. Tylko pytanie jest, jak mam się tam dostać? Czy teraz, skoro mówi, że pracowałem dla prasy, czy teraz mogę pójść z mieczem, dalej będzie otwarte? Nie wiem, myślę, że warto spróbować. Myślę, że warto spróbować. I jeszcze zanim ten, pójdźmy na chwilę tam na górę, bo może tam jest jakaś chatka nowa? Co to jest? Ej, nie strzelajcie do mnie. Zabili mnie. Okej. Tyle rzeczy, tyle... O, most jest zbudowany. Idealnie. Czy możemy na przykład teraz te beczki niszczyć? Nie. Dobra, zniszcz, zabijmy ich. Tego nawet nie możemy zaaktywować, okej. No dobra. W każdym razie mam teraz most, możemy o wiele szybciej tam się... Tak, mam miecz i, i mimo to... Patrzcie, czyli wystarczyło się pokazać jako pracownik prasy. Co tu jeszcze mamy? Komputery. Dobra, porozmawiajmy z nim. Co on ma nam do powiedzenia? W końcu jesteś, cała fabryka jest przeklęta. Uratuj nas. Przeklęta fabryka... Ojej, tutaj jest wszystko takie skomplikowane. To jest wiele rzeczy różnych. Tam mamy sporo rzeczy do, do sprawdzania. Nareszcie. No dobra, idź do hotelu, idź do hotelu, mamy załatwić nowe kości. A, teraz nie sprawdziłem tego, co, co na początku chciałem. No trudno, no trudno. Pójdźmy po prostu teraz w inne miejsce. To jest toaleta. Nic szczególnego. Samochody dostawcze. Tutaj możemy coś z tym zrobić.
Okej, jest pracownik, porozmawiamy z pracownikiem. Może czegoś potrzebuje. Jakiś czas temu wstrzymaliśmy wysyłkę towarów. Dlaczego? Nie rozumiem. No właśnie też nie. Jest wąż. Z tym, że mówili, że węże to przyjaciele, ale... Co tutaj jest? Co to jest? Tego jeszcze nie wiem. Mamy za mało czasu. Nie wiem, czy jest jakiś, jakaś rzecz, która by nam pomogła mieć więcej czasu. No na pewno nie klikanie na to na umieranie. To nam nie daje czasu. Wręcz przeciwnie. Co on mówi? Wiesz co? Nie można w nieskończoność pozostawać pod wodą. To już słyszeliśmy chyba nawet od niego. Nie wiem, w którą stronę iść, ale chyba, chyba źle robię. Chyba po prostu trzeba się skoncentrować na jednym miejscu i iść tam i spróbować rozwiązać tę zagadkę. Czyli idźmy w dół. Tutaj jest coś takiego, ale nie, no też, też ma sens, żeby sprawdzić wszystko dookoła. Czyli to trzeba jakoś wyłączyć, bo inaczej tam nie przyjdziemy. No dobra, czyli to jest jedyna rzecz tutaj. Tutaj są takie fabryki. Czy można, to możemy po prostu wyłączyć waląc w to. Okej, tu można łatwo przejść. Czy tam coś jest? Okej, tutaj już byliśmy. Co ty masz do powiedzenia? E, mój plan działa, nic mnie teraz nie powstrzyma. Mwahahaha. Okej, czyli może musimy go jakoś powstrzymać? Może musimy go jakoś powstrzymać. Zejdę jeszcze raz do kopalni. Okej, tylko że tam nie dojdziemy. W sumie to nie miało sensu. Jedyny sens ma tylko po to, żeby zobaczyć, czy tutaj jeszcze jakoś można się dostać do tego jednego miejsca. Ale no nie za bardzo. Tutaj nigdzie się nie da dostać do, tych, do tego zejścia na dole. Czy może jakaś coś, dzięki czemu będziemy mogli... Tutaj też nie możemy się dostać, bo jest woda. Okej, zacznijmy to od nowa, idziemy dalej. Idziemy dalej do, do naszego, do naszej fabryki. Do naszej fabryki, bo w fabryce jeszcze jest wiele, wiele rzeczy do zwiedzenia. Okej. Tutaj schodziliśmy na dół. Tak. Tutaj to już rozwaliliśmy. Czy teraz możemy zejść... Uuu, tu jest jeszcze zejście na dół. W sumie za szybko zeszłem i nie wiem, co to jest. E, wreszcie jakaś pomoc. Powstrzymaj te miecze. Okej, czyli tak jak myślałem, mam powstrzymać te miecze. Tylko jak? Jak w tej fabryce mam powstrzymać te miecze?
Czy tutaj coś jest? Zejdźmy jeszcze tam, zobaczmy, czy tam coś jest. Tutaj są detale. Oj, ta fabryka jest wielka. Ta fabryka jest wielka. Przydałoby się może znaleźć trochę pieniędzy, tylko jak? Znaczy niszcząc różne rzeczy, to już... To jest jeszcze jakaś rura. A, tą rurą szliśmy z kopalni, to... Nie wiem, dlaczego jakoś nie skojarzyłem od razu. Czy można uderzyć? Wszystko powiem szefowi. To, a to se mów, to se mów. Okej, idźmy tutaj, zobaczmy, co tutaj było. Tutaj były te ciężarówki. Co było z prawej strony? Pustynia. Dalej pustynia. Co jest na dole? Na dole koła, ciężarówka. Ten wózek coś robi? Nie, chyba nie. Czyli możemy tędy pójść dalej. Idziemy następnego dnia tą drogą, zobaczymy, co tam jest. To jest troszkę uciążliwe, że mamy każdego dnia aż tak daleką drogę do przechodzenia. No ale co zrobić? Co zrobić? Trzeba to wszystko jakoś odblokować. Okej. W prawo szedłem wtedy. Teraz w dół. Teraz od razu do tych schodów i przechodzimy koło tego węża w górę. Nawet możemy zostawić tego węża. Węża to przyjaciela. Tak ktoś tam nam mówił. Uuu, tutaj są takie te do... Wypchnijmy wszystkie. Co się stanie? To zmieniło kierunek. Okej. Miecze dalej są produkowane. Ale czy to możemy przejść po tym? E, zamierzam pozwać tę fabrykę. Okej. Pozwijmy tę fabrykę. Znaczy, ja ją planuję zniszczyć, ale może następnego dnia. Ale to chyba będzie moja ostatnia próba tego dnia, znaczy tej, na tym odcinku. A dalej popróbujemy na następnym odcinku. I mam nadzieję, że może uda mi się przynajmniej trochę, przynajmniej uszkodzić ten jeden element fabryki. Bo to jakoś no, musi się dać. No musi się dać i to jest na razie chyba jedyna misja taką, którą mamy otwartą. No i Dobra, idźmy tędy. No i właśnie ten gościu, który mówił o... To dalej wszystko... Tutaj ktoś jest, kto nam coś mówił. Pomocy, one wciąż się resetują. Okej, czyli za każdym razem przejdźmy tędy, przejdźmy tędy tutaj szybciutko. Tutaj nie możemy przejść. Jak tam się dostać? Okej. Można tam wejść? Nie. Okej, co my tutaj mamy? Dobra, w każdym bądź razie ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Chyba zrobiliśmy trochę więcej niż na ostatnim odcinku. Tutaj w tych śmieciach nic nie ma. Okej. Czy... W każdym razie tak. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby zobaczyć więcej. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia na następnym, na następnym odcinku. To się... Uuu, jeszcze to odblokujemy. To jest serduszko. W sumie tak niechcący, nawet nie widziałem, że ten A w ostatnim momencie patrzę, widzę, tutaj jest zarysowany ten, ten murek w dwóch miejscach. Okej. Więc ja się, ja się już, już pożegnałem w sumie, więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!